Patrycja Zielińska, Pracownia Gier Szkoleniowych i...
Tak. I Game Changers Academy.
No właśnie.
I to taka moja silna tożsamość w sumie Game Changers Academy, chociaż jest to też pewna...
Taka twoja.
Taka moja, oczywiście pracownia gier też. Pracownia już blisko 7 lat, Game Changers 4.
No, wiesz co, no faktycznie ostatnio przeczytałem, że to już tak bardzo, bardzo długo.
Wiesz, czy bardzo, jak się spotykam z menedżerami z firm różnych i niektórzy mają już 20 lat doświadczenia w jednej organizacji, to co tam takie 7, tak.
No tak. To co tam takie 7?
Chociaż moje przywiązanie jest, myślę, porównywalne do takich 2 dekad.
Chciałaś być mediatorem. No i co?
Ale wiesz, że w sumie ta moja praca to czasami trochę ma znamiona nawet tego. Jak jest się w organizacji, czy to małej, czy dużej, to każdy dział ma swoje cele. I ja myślę, że ta umiejętność mediacji czy negocjacji, co było naprawdę moją przeogromną pasją przez jakieś 6 lat, to jest bardzo przydatna.
Ale to na jakim etapie była ta pasja? Taka pasja gdzieś tam tylko szkolna, czy później?
No może tego o mnie nie wiesz, ale w zasadzie to
To są te.
pierwsze moje studia.
Powiedziała, wiele rzeczy cię zaskoczy. Dawaj.
<laughs> Wiesz, no znasz mnie ze świata marketingu, no bo to jest moja tożsamość już od blisko 10 lat, ale pierwsze studia, które kończyłam, to była polityka społeczna.
Ujojoj.
Także mocno nie marketingowo.
No zdecydowanie.
I tam właśnie zachwyciłam się tematem mediacji i co więcej, szłam w to dalej, bo później zajęłam się politologią, więc już bliżej marketingu, ale nadal nie aż tak blisko. Gdzie z kolei poszłam w stronę negocjacji i bliżej biznesu. No a później już komunikacja w biznesie na Uniwersytecie Ekonomicznym, więc to już bardzo blisko marketingu. Także taka była droga. I te mediacje są mi bliskie, chyba w takiej tożsamości, że często szukam takiego polubownego sposobu rozwiązania różnych konfliktów.
Ale czyli co, ostatecznie to przypadek taki zupełnie, czy...
Z mediacjami czy marketingiem?
Nie, z mediacjami to rozumiem, że to był fan, ale nie, z marketingiem zdecydowanie.
<laughs> Chyba nie przypadek, bo gdybyś zapytał moją mamę, to ona by ci powiedziała, że ja od dziecka dokładnie miałam talent do tego. Ona by to tak nazwała. Wiesz, będąc już od najmłodszych lat, jak ona to nazywa, umiałam wszystko sprzedać.
Mhm. Aha.
No a to w dużej mierze jeszcze taki stary marketing to właśnie była ta umiejętność. Dzisiaj marketing jest trochę inny, ma inne wyzwania.
Czujesz się bardziej PR-owcem, eventowcem, bo mnóstwo rzeczy też robisz, tak eventowych. Która to strona tego marketingu?
Roleczka.
Jest imponująca. Tylko jak to teraz zgrabnie, wiesz.
Roleczki jemy łapkami.
<laughs> Odpowiadając na twoje pytanie, to rzeczywiście w pracowni najpierw zajmowałam się wydarzeniami i takim docieraniem, ale
Ja rozpocznę, żeby ci nie było.
czyń honory smacznego.
Chciałbym, żebyś jednak dołączyła do mnie, ale
Myślę, że
chyba, że okaże się nietrafiony dobór składników.
wiesz, ja poczekam i za moment uczynię.
No to opowiem. Okej. Można.
Zachwyt?
Można śmiało.
Dobra, to który sos radzisz?
To jest słodki.
Mhm.
No, a sojowy jest sojowym.
To była dobra decyzja, żeby nie jeść dzisiaj obiadu.
Dziękuję bardzo. Zostałem pochwalony. No dobrze, czyli na początku był to event manager, teraz już bardziej w stronę marketingu, PR-u.
Słuchaj, w ogóle na początku moje stanowisko w pracowni to było solution provider.
Na początku był chaos. Wpadła Patrycja.
W organizacji tak, troszeczkę tak, natomiast moje stanowisko to był solution provider. I moja szefowa to zawsze tłumaczyła, że ja rozwiązywałam jej różne problemy. I później rzeczywiście już miałam konkretne zadania. Na początku to było głównie wydarzenia i docieranie do różnych partnerów. Chyba my się poznaliśmy przy takim poszukiwaniu różnych oportunicji dla nas z wyjściem na zewnątrz do rynku.
Mhm. Tak. Wymęczyła mnie na spotkaniu 3 godziny. Mieliśmy się spotkać na chwilkę.
Przyszedłeś do nas do biura, powiedziałeś, że masz godzinę, zasiedziałeś się, wiesz, ja jestem kulturalna.
Tak. No tak, no siedzi chłop.
<laughs>
Jasne.
A teraz po tych kilku latach to rzeczywiście zarządzam działem marketingu od 3 lat i mocno żyję tym. Wiesz, jak to jest, jesteśmy organizacją, która ma kilkadziesiąt osób, więc czasami to tak jest, że ktoś robi dużo rzeczy.
Mhm.
Da się do tego przyzwyczaić.
No tak, wiem coś o tym.
Ba, nawet to chyba ma swoje plusy czasami. Ma też minusy, ale o tym dzisiaj nie będziemy mówić.
Nie, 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 chociaż o minusach też, dlaczego nie?
No wiesz, no minusy są takie, że nie masz czasami aż tyle przestrzeni na jedną strategiczną rzecz, bo jesteś w takim rozproszeniu.
Mhm.
Ale warto sobie robić takie cykle, jak to mówi moja szefowa, interwały, żeby mieć czas na skupienie na tym, co jest istotne w danym czasie. Nasz biznes jest też może nie tyle sezonowy, ale
Asia uprawiała jakiś sport, że o interwałach tak mówi?
tak, jest aktywny, tak.
A, okej.
I rzeczywiście u nas w biznesie jest tak, że są w poszczególnych porach roku, na początku roku jest trochę coś innego na topie, a co innego jest w czwartym kwartale, a co innego jest w okresie wakacyjnym.
Mhm.
Chociaż nie ma już takich sezonów ogórkowych, jakie były jeszcze 4-5 lat temu.
Tak, mieliście coś takiego, że...
Zresztą kiedyś było tak, że w wakacje to rzeczywiście ludzie byli na wakacjach.
Mhm.
A od paru lat To się zmieniło.
Ludzie nie jeżdżą na wakacje.
<laughs> Ludzie w trakcie wakacji mają czas na różne doszkalanie się też. Chyba takim przełomowym momentem był 2017, kiedy ośmieliliśmy się zrobić event na dużą skalę i ta skala nawet nas tak trochę zaskoczyła. Chcieliśmy zrobić spotkanie w wakacje, na które przyjdzie około 50-100 osób, gdzie wyobraź sobie, że przyszło ponad 200. To był środek wakacji, to był sierpień, bardzo słoneczny, pamiętam. I to był totalny zachwyt i chyba taki przełom, że my też nie odpuszczaliśmy w wakacje. I ta passa została.
To był jednak z przekonania ten marketing wybrany w końcu, tak?
Chyba z przeznaczenia.
Czyli to nie może. A z przeznaczenia! Czyli jednak przypadek.
Myślę, że przeznaczenie i jakaś konsekwencja, wiesz? Ja studiowałam w Poznaniu i później
No tak, w Poznaniu mnóstwo agencji.
mnóstwo agencji, chociaż nie pracowałam wtedy w agencji, byłam menadżerem hotelu, słuchaj, jak się wyprowadzałam z Poznania.
A pracowałaś kiedyś w agencji? Nie. Marketingowej?
W marketingowej nie.
No, niedobrze.
<laughs>
<laughs> Trzeba to nadrobić.
W agencji nie? Tak, to może jakiś staż dla mnie w agencji, mówisz?
<laughs> Tak.
<laughs> Bardzo dużo współpracuję z różnymi agencjami i takimi marketingowymi, też eventowymi swego czasu, ale sama rzeczywiście po stronie agencyjnej nie byłam. Natomiast jak się wyprowadzałam z Poznania i wyjeżdżałam do Warszawy, to wiedziałam, że chcę iść bardziej w biznes, że tak powiem, mniej w eventy, no bo byłam po prostu po takim mocnym roku z Euro też 2012, gdzie pracując w hotelu możesz sobie wyobrazić, co się działo.
Mhm.
Też miałam sporo partnerów, takich kooperantów biznesowych, więc ta praca była bardzo intensywna.
No właśnie, a propos partnerów, to przyjechać do Warszawy za pracą, czy za miłością?
<laughs> Jak rozmawialiśmy o tym, o czym chciałbyś ze mną porozmawiać, to <laughs> nie, było tam takie pytanie o chyba taką szaloną rzecz, zwariowaną.
To tego nie było na liście.
I sobie pomyślałam, że chyba przeprowadzka do Warszawy z jedną walizką to było dosyć szalone.
Nie no, proszę cię, na pewno są inne.
Ale jednak, wiesz, jest godzina jeszcze wczesna, więc powiem ci szczerze, że to było dla mnie, jak sobie teraz myślę, to było szalone.
To dobra, zastanawiaj się. No okej, to za chwilę przejdziemy, bo właśnie to jest pytanie dużo dalej, więc nie wiem, dlaczego już tak przeskakujesz.
Bo chciałam ci powiedzieć, że jak przeprowadzałam się do Warszawy, to było dużo szaleństw po drodze. Na przykład to,
No i właśnie, to...
że nie miałam pracy, jak się przeprowadzałam, tylko stwierdziłam, że pójdę sobie na jakieś jeszcze studia dodatkowe, żeby poznać ludzi. No i jak już poszłam na te studia, jeszcze nie mając pracy nowej, to zaczęłam się angażować w wolontariat, co było zaskakujące dla organizatorów tegoż wolontariatu, że to głupio zabrzmi, ale że w moim wieku, kończąc trzecią uczelnię, ja jestem gotowa na wolontariat.
Mhm.
Co w ogóle wszystkim polecam. To było bezcenne doświadczenie.
Tak.
I byłam tutaj, no nie powiem, że sama, bo miałam jakichś znajomych, ale to był taki skok na głęboką wodę. Pamiętam, że zaczynałam w takim współdzielonym pokoju z koleżanką ze studiów.
Okej, czyli za pracą, odpowiadając Pawłowi na pytanie.
Tylko ci mówię, że nie miałam pracy jeszcze wtedy, bardziej tak edukacyjnie, rozwojowo.
No ale tak, no. Okej, okej.
Coś w tym stylu. I wtedy, słuchaj, wzięłam udział...
Pięknie powiedziane. Wtedy pojawił się on.
Nie, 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 on się jeszcze długo, długo nie pojawił.
Nie, nie. Okej.
Wzięłam udział w dwóch wydarzeniach, które bardzo mocno wpłynęły na jakieś moje podejście, aspiracje, ambicje. Bo akurat był organizowany szczyt klimatyczny w Warszawie przez poznańską organizację, bo przez Międzynarodowe Targi Poznańskie.
Mhm.
No i ja się tam zgłosiłam na ten wakat, że tak powiem, żeby pracować w takim departamencie mediowym, obsługa dziennikarzy i koordynacja takich konferencji, takich spotów z uczestnikami tego szczytu klimatycznego.
To nie szafran, to kiełki buraka.
A wygląda zacnie.
Prawda?
Tak, tak, ten kolor jest przepiękny.
Ale przecież burak nie jest zacny.
<laughs>
Warzywo.
I wtedy miałam po prostu ogromny taki zachwyt rangą i rozmachem tego wydarzenia. Wiesz, ludzie z całego świata na Stadionie Narodowym.
Mhm.
To była dla mnie taka skala wydarzeń, przy których ja chciałam pracować, wyprowadzając się z Poznania. I bardzo dobrze to wspominam do dzisiaj. Później był jeszcze jeden wolontariat przy szczycie laureatów Pokojowej Nagrody Nobla i to też sobie możesz wyobrazić, że poznanie Dalaj Lamy, Lecha Wałęsy i innych występujących wówczas, to było mocne przeżycie.
Mhm.
Wspominam do dzisiaj.
No dobra, no ale przeskoczyłaś do małej organizacji, ale wcale tutaj małych wydarzeń to wy nie organizujecie, nie? Bo niektóre z nich...
Zanim przeskoczyłam, to jeszcze było parę projektów, ale one aż tak... Dziękuję Ci bardzo.
No, ale chcesz patrzeć na niego, czy nie? Dobra, odwrócę.
No tak, i tak patrzę na niego, tutaj zaglądam, te kiełki pięknie się uśmiechają. To jest inny niż ten pierwszy, tak?
To jest inny, tak.
Okej, to fundujesz mi tu atrakcję dzisiaj.
A oczywiście, że tak.
Stawiasz wysoko poprzeczkę mojemu mężowi.
Przepraszam. Pozdrawiamy.
Rzeczywiście organizujemy spore wydarzenia w pracowni i przede wszystkim dla dużych klientów.
Mhm.
Wyobraź sobie, że chyba łatwiej będzie powiedzieć, z kim nie pracowaliśmy, niż z kim pracowaliśmy, bo ta lista jest przeogromnie długa. Pracownia istnieje od blisko 2 dekad i w tym czasie praktycznie od początku byliśmy obecni na całym świecie.
Mhm.
Od Tajlandii przez Brazylię, Stany Zjednoczone, Kanadę. I to daje taki niesamowity rozmach. To było też jednym z elementów, który mnie przyciągnął do firmy.
Mhm.
Duży zachwyt. W pierwszym półroczu mojej pracy miałam okazję wyjechać do Stanów Zjednoczonych właśnie na taki trip biznesowy, gdzie promowaliśmy grę online w diagnozie kompetencji. Był chyba 2015 rok. To była nowość na skalę absolutnie światową.
Mhm.
Wiesz, jak Profesorowie z Columbia Business School mówią ci, wow, my nie mamy czegoś takiego.
Aha.
Studenci ich studiów MBA są zachwyceni, porównują, że ich narzędzia są archaiczne w porównaniu do tego, co my oferujemy. No to było takie wow. I z tożsamości, że to powstało w Polsce, u nas w firmie.
Aha.
I ten zachwyt tym, co robimy, z jakim rozmachem i na jaką skalę, on mi się utrzymuje przez te wszystkie lata.
Mhm. Maksymalista.
To o mnie.
Wiem.
Jak już coś się dzieje, to warto tak to przygotować, żeby korzyści były maksymalne, żeby ryzyka były maksymalnie zabezpieczone. No, generalnie lubię wyciskać maksa.
Mhm.
I prywatnie chyba też bym tak powiedziała o sobie. No, można mieć jednego psa, mam dwa. No po co mieć jednego, jak można mieć dwa?
Do psów przejdziemy.
<laughs>
Ale to jest tak, że co wszyscy w koło, jak cię widzą przy projekcie, to już uciekają z niego, jak jest końcówka na przykład, a...
Wiesz, no, są tacy, którzy woleliby pewnie uciec, ale w projektach to bardziej się jeszcze uaktywnia mój talent aktywator.
Mhm.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak pierwszy nasz projekt to był FMZ już?
Chyba tak.
Tak, no to ty zaprosiłeś mnie do Rady Programowej, ale od razu zaproponowałam ci, że jako firma też możemy coś zrobić. Zrobiliśmy chyba wtedy grę integracyjną drugiego dnia dla uczestników i pamiętam, że co do niej większość z grona organizatorów miała obiekcje.
Mhm.
Myśmy nawet wtedy rozgrywali chyba takie demo i to nawet dwukrotnie, raz w agencji u Weroniki, a raz tutaj w tej przestrzeni.
Mhm. Nie, tutaj to niemożliwe, to nas wtedy tu nie było.
My byliśmy tutaj i was zaprosiliśmy.
A, okej, dobra.
I to było bardzo udane. Pamiętam, że to zabezpieczyło obiekcje.
Mhm. Znaczy ja ich chyba musiałem nie mieć, bo mnie tu nie było.
Ty ich nie miałeś. Po naszym spotkaniu 4-godzinnym pierwszym ty ich nie miałeś. <laughs> Ale tak, z grona organizatorów sporo osób miało obiekcje, żeby na konferencji zrobić taką grę na 3 godziny, strasznie dużo czasu. No i jak widzisz, moja siła perswazji nie była na tyle silna, żeby bez dowodów przekonać was.
Mhm.
A tak zupełnie szczerze, to chyba to mam już wdrukowane przez te blisko 7 lat, żeby nie mówić, tylko dawać doświadczyć. No i pamiętam, że ten something mocno pomógł.
Mhm.
I ten mój maksymalista rozkwitł wtedy, no bo pamiętam, że na tym wydarzeniu myśmy bardzo dużo zrobili i to zostało pozytywnie ocenione. Więc ja czułam się zadowolona.
Poważanie.
Ojej.
Sięga wysoko.
To brzmi czasami bardzo patetycznie, ale tak naprawdę w poważaniu, w significance chodzi o to, że ja mam silną potrzebę utożsamiania się z tym, co robię.
I takiego poczucia dumy z tego, co robię.
Mhm. A to fakt. To jest bardzo, tak, to jest bardzo mocne w tobie.
To czujesz? <laughs> A weź powiedz, kiedy? Jak to odczuwasz?
Wiesz co, to wychodzi z ciebie. To nie jest tak, że kiedy, ja ci powiem kiedy. Ty jesteś pracownią, a pracownia jest tobą, więc...
No, parę osób mi to powiedziało ostatnio, wiesz, i to dosyć często słyszę. Bardzo to jest u mnie silne i rzeczywiście miejsce, w którym jestem, muszę czuć taką dumę z tego, co robimy i dla klientów, i generalnie jakimi wartościami się kierujemy, muszę się z tym utożsamiać.
Mhm.
Nie jestem w stanie pracować w projekcie, z którym się nie jest jakby z moimi wartościami po drodze, to bym nie dała rady chyba.
W której nie jesteś po kolana. Wiesz co, to z jednej strony jest to dobre, ale dlatego, że pewnie gdzieś tam ja też to mam, wiem, że czasami się dostaje po nosie, nie?
No, czasami jest ciężko.
Że faktycznie sprzedajesz się w całości, a...
Wiesz, no na razie jakby mogę ci powiedzieć z przeszłości takie przypadki, bo rzeczywiście
Nie, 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 no tak,
w innych organizacjach, w których byłam, no to przychodził taki moment, on przychodził relatywnie szybko, bo po roku, no to wiesz, z perspektywy dnia dzisiejszego, no to rok to jest mało czasu, chociaż też bywa dużo czasu, może się wiele wydarzyć przez rok, ale jak się tak oddajesz w pełni, to zawsze coś lub ktoś traci.
tak, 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 no zdecydowanie.
No, także tak. Kiedyś zdarzyło mi się spontanicznie polecieć do Stanów. I to był pierwszy raz, kiedy poleciałam.
Nie no, proszę cię, jak spontanicznie można było sobie polecieć do Stanów?
No wiesz, no spontanicznie składasz wniosek wizowy, spontanicznie go dostajesz i spontanicznie kupujesz bilet.
A, okej, okej, dobra.
<laughs> Tak.
Nie, no to nie był też taki spontan, no bo jednak przygotowany mocno. No dobra, no to i co tam w tych Stanach?
Wiedziałam wtedy, że chcę zmienić pracę. Nie byłam pewna, czy chcę zostać w Warszawie.
To już byłaś poważnym człowiekiem.
No, można tak powiedzieć. Ja byłam zawsze poważnym człowiekiem. Ja byłam przewodniczącą szkoły od szkoły podstawowej, Paweł.
Oj, tam to trzeba być poważnym, żeby być przewodniczącym szkoły.
<laughs> Także wiesz, ja byłam poważna. Jestem nadal. Byłam tam niecały miesiąc, a jak wróciłam, to dostałam właśnie propozycję pracy w pracowni.
I musiałaś wrócić do Stanów, bo był tam projekt.
Nie. I wróciłam do Warszawy i zaczęłam pracę, która wtedy nie wiedziałam, że będzie aż tak zawładnie mną, wiesz, że aż tak się wkręcę.
Jeszcze nie.
Bo wtedy nie miałam w swoim CV doświadczenia dłuższego niż rok w jakiejś organizacji, także Wiesz, no tutaj pracuję 7 razy dłużej niż gdziekolwiek, można by tak powiedzieć.
Aha. To już hardcore.
To już hardcore, tak. <laughs> Wiesz, no były jakieś takie szaleństwa, ale myślę, że już jak musisz się utrzymywać, jesteś, wiesz, zależny tylko od siebie.
To już tak, to już nie ma czasu na szaleństwa, to już jest człowiek poważnieje.
Tak, to tych szaleństw jest mniej, no. Także wiesz, ja mam słabą pamięć. To już 10 lat i plus, to już nie będę ci opowiadać o takich zaszłościach, bo to dzisiaj już jest nieaktualne.
Nie no, jasne.
Wiesz, 10 lat temu jakby mi ktoś powiedział, że kampania na Facebooku i w ogóle obecność na Facebooku może być dla kogoś głównym źródłem i podstawą firmy, to bym się zdziwiła.
A teraz proszę, co się dzieje.
A teraz proszę, niektórzy nie mają nawet strony internetowej, bo Facebook, wiesz, jest wszystkim dla nich. Także 10 lat temu to był inny świat.
Czy ta bazylka tam nie jest za mocna na przykład?
Wiesz co, u mnie była okej.
No dobra, nie może nie będzie minusów, tylko taki najtrudniejszy element.
Dobrze, że wróciłeś do życia zawodowego, tak traktuję to jako spotkanie biznesowe mimo wszystko. I dużo prywaty uprawiamy.
No nie chciałem, żeby takie było jednak.
Wiesz, że próbuję teraz odciągnąć twoją uwagę od tego pytania, które zadałeś.
Nie da się tak łatwo, ale...
To jest trudne pytanie. Wiesz, chyba takim największym mankamentem jest to, że chyba każdy miewa takie momenty, że zastanawia się, no jakbym robił coś innego, to ciekawe, co by było.
To gdzie bym teraz był?
Tak, to gdzie bym teraz był. I miewałam takie momenty, że zastanawiałam się, a co by było, gdybym wtedy nie wróciła z tych Stanów.
Mhm.
No i...
No właśnie, bo nie odpowiedziałeś na pytanie, jak długo tam byłaś?
Nie, niedługo, bo dostałam dosyć szybko tą propozycję w pracowni i w zasadzie po miesiącu wróciłam.
A, tak.
Tak, i chyba to takie myśli, ja mam je teraz relatywnie rzadko. Jak przyszła pandemia, to one mnie naszły, bo my wtedy mocno ucierpieliśmy jako branża szkoleniowa, wiesz, z dnia na dzień nam się załamało po prostu 95% biznesu.
Tak.
Więc miałam takie myśli, że wiesz, też jakieś tam rozmowy ze znajomymi, którzy poszli zupełnie inną ścieżką. Mówię też o tych znajomych ze studiów, jednych, drugich, trzecich.
Mhm.
Ale chyba nie ma takich dużych mankamentów. Wiesz, jestem zadowolona, to nie powiem ci tutaj.
Ale ja nie mówię, ja nie pytałem już o mankamenty, no wycofałem się z tego pytania. Mówię, jaki jest najtrudniejszy element twojej pracy, który może nie jest trudnym, ale tego nie lubisz. Ja na przykład nie lubię siedzieć przy Excelach, wypełniać wszystkich dokumentów i tak dalej, bo...
Wiesz, że ja kiedyś też tak myślałam, że ja nie lubię Excela, ale były dwa zdarzenia w moim życiu, które sprawiły, że ja pokochałam Excela.
Serio?
Tak.
To jesteś druga, bo Marcin Sosnowski jest pierwszy.
I teraz uważaj. Pierwszy to była organizacja ślubu, gdzie w Excelu miałam po prostu zaplanowane wszystko.
No nie gadaj.
Mówię ci serio. A druga to było wykończenie domu, gdzie po prostu Excel i porządek w tych wszystkich wydatkach.
Mm. No to tutaj już lepiej.
I naprawdę to pomogło. I wtedy nauczyłam się przede wszystkim tego Excela i on mi bardzo pomagał i moja taka otwartość, żeby w pracy z niego korzystać, była dużo większa. I powiem Ci szczerze, że ten Excel to jest teraz coś, co ja bardzo lubię, a gdybyś mnie zapytał 5 lat temu, to miałam podobnie jak Ty.
Ale słuchaj, z tym weselem czy tam ślubem, to były koszty, czy oprócz tego był jeszcze scenariusz, o tej godzinie wchodzi, o tej wychodzimy, obracamy się, jak...
To było wszystko. <laughs> Scenariusz się pojawił przy menu. Natomiast co do zasady, no to były wszystkie rzeczy, które trzeba załatwić.
Ale jak scenariusz się, kiedy jakie danie wjeżdża, tak?
Tak. I to gdzieś tam jest takim...
Nie no, chodzi mi o taki scenariusz, przyjeżdża po mnie o tej i o tej. Jak się spóźni, to będzie to i to.
Nie. Pamiętaj, że jestem z Poznania, więc mieliśmy tak wszystko ułożone, żeby nie wynajmować dodatkowego samochodu. Lubimy nasz samochód, a nie chcieliśmy jechać swoim, którym i tak jeździmy na co dzień, więc myśmy byli na miejscu.
Trzeba było powiedzieć, Trabantem bym was zawiózł.
A Trabanty mi się bardzo podobają.
No widzisz, a już go sprzedałem.
A, no widzisz. A ja już jestem po ślubie.
No,
<laughs>
no dobrze. Czyli Excel jest ok. No dobra, no.
Excel jest okej. No z najtrudniejszych rzeczy teraz ostatnio to jest chyba to, że cały czas nie ma laby, że cały czas trzeba kolejne pomysły wymyślać. Ten rynek zmienia się bardzo szybko i tak jak jeszcze 10 lat temu to, co robi Pracownia Gier, uczenie przez gry, było totalnie nowatorskie.
Mhm.
Dzisiaj to już nie zaskakuje i tych sposobów, żeby zaskoczyć, żeby przyciągnąć do nas klientów, jest mnóstwo. No i też na rynek wchodzi kolejne pokolenie, wiesz, dzisiaj wszyscy są już w internecie i to, co działało 5 lat temu, dzisiaj się nie sprawdza.
Mhm.
Kolejny filtr, który trzeba na to nałożyć, to jest pandemia, że fundamentem takiego experience marketingu, któremu ja bardzo hołduję, były spotkania, demo tego, co robimy.
Mhm.
Online oczywiście też to można zrobić, tylko sam pewnie wiesz, że tak półtora roku temu był totalny wysyp online'owych aktywności, webinarów, konferencji. I firmy, i tacy indywidualni przedsiębiorcy prześcigali się w tym, co można zrobić. No a jak też pewnie się domyślasz, taka trans...
Tak, nagrywają rozmowy, spotkania w kuchni.
Tak, jak w kuchni spotkania jakieś, wiesz, wyobrażasz sobie?
Bez sensu.
No w ogóle, no tak, kto to wymyśla?
No.
<laughs> Na przykład. Tak rzeczywiście, no, nie można się zatrzymać. Trzeba cały czas szukać nowych ścieżek, cały czas się rozwijać.
Znaczy, no dobra, ale nie wierzę, że tobie to akurat sprawia największą trudność wymyślanie, bo...
Brakuje na to czasu czasami.
A, okej, no dobra, no to czyli brak czasu jest tutaj <clears throat> tym minusem, a nie to, że ty coś tam nie będziesz chciała nowego wymyślać, bo to...
Ja to bardzo lubię.
No, dlatego mówię, że to w to nie wierzę.
I też, że branża jest taka i rynek jest taki, że jest na to przestrzeń, na eksperymentowanie i na testowanie nowych rzeczy.
Mhm.
Także to jest duży plus akurat.
Ja zawsze miałam psa. A 91 dostałam psa. Patrzę sobie na zdjęcia z dzieciństwa, uczę się jeździć na rowerze, jest pies obok, na smyczy. Śpię, jest pies obok. Babcia odbiera mnie ze szkoły, z przedszkola, jest pies z nią. Także zawsze te psy były.
Babcia pogryziona.
Nie, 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 nie. Moja babcia bardzo kochała psy i nigdy nie miała takiej historii. Ten pies, no wiadomo, wiesz, to jest najgorsze w psach, że one tak krótko z nami są.
Mhm.
Więc jak straciłam swojego psa w 2005, to bardzo chciałam mieć psa kolejnego. No i to moje marzenie o psie trwało 10 lat niespełnione.
Wow.
No i pewnego razu poznałam chłopaka z psem i zaczęliśmy chodzić na spacery z psem. Znaczy, wyłącznie dla spaceru z psem.
Oczywiście.
I słuchaj, on mi zostawił tego psa na weekend.
Pies 12 razy dziennie musiał wychodzić.
<laughs> On mi zostawił tego psa na weekend. Nie wiem, ile myśmy się wtedy znali, miesiąc. No ja sobie pomyślałam, kurczę, jaki dziwny gość, nie? Zostawia mi psa, no ale wiedział, że mamy chemię z pieskiem. No i tak już zostało. Wiesz, do dzisiaj wychodzę z tym pieskiem na spacery.
Z tym właśnie?
Tak, z tym właśnie. Więc dzięki mojemu mężowi totalnie zakochałam się w seterach. Można powiedzieć, że w sumie to psy nas połączyły. Jedną z szalonych rzeczy było też decyzja o drugim psie. Oboje marzyliśmy.
No widzisz, widzisz, jednak tych rzeczy szalonych
<laughs> Tak.
jest coraz więcej.
I teraz mamy dwie seterki. I w ogóle śmiesznie, bo miałam często taką myśl przed pandemią, zawsze wychodząc do pracy, zwłaszcza zimą albo jesienią. Ojej, jak mi jest przykro, że muszę je zostawić w domu i jakim wielkim moim marzeniem byłoby spędzać z nimi dzień. Mimo że nasza firma jest przyjazna i parę razy zdarzyło mi się być z psami w biurze. I przyszła pandemia i nagle, wiesz, od półtorej roku spędzam każdy dzień z psem.
No one są duże faktycznie, to
To jest genialne i one się tak już przywiązały do tego. Choć co ciekawe dla wszystkich, którzy myślą, że nie można mieć psa, a wychodząc na 8 czy 10 godzin do pracy, to ja dementuję ten mit. No, teraz jak pracuję z domu, to też widzę, że one naprawdę między godziną 8 a 16, tak, a 18, to one śpią po prostu.
śpią.
Więc podobno psy śpią 16 godzin dziennie.
Tak.
Powiem ci szczerze, że chwilami to mi się wydaje, że nawet dłużej.
No. No moja też faktycznie.
Tak. Więc psy totalnie, totalna miłość, setery irlandzkie szczególnie.
Bardzo nas połączyły i to chyba taka wspólna pasja.
A czemu one akurat są takie fajne?
Po pierwsze, że są piękne i dostojne,
No tak, to...
to jedno.
Zresztą nie ma nieładnych psów chyba, nie?
No, tak jak nie ma nieładnych ludzi, wiesz, a mimo to gdzieś do kogoś nam serce bliżej, tutaj, wiesz, bardziej bije.
No tak.
Więc setery na pewno to są takie moje oczka w głowie.
Przekonały.
I to są psy, które są absolutnie zawsze szczęśliwe. One są tak energiczne i one są tak zadowolone, że ta ich radość, kiedy wstajesz, kiedy wracasz do domu, nawet kiedy wracasz ze sklepu czy z krótkiego wyjścia wynieść śmieci, to ta ich radość jest absolutnie wyjątkowa.
Mhm.
Powiem Ci szczerze, że nikt chyba się tak nie cieszy na mój powrót, jak właśnie one. Także setery Ci bardzo polecam, chociaż z tego co wiem, to Twoja sunia wizualnie jest zbliżona do seterów troszeczkę.
Moja sunia jest zbliżona. Cały czas myślałem, że mam cocker spaniela, po czym Patrycja mnie uświadomiła, że to jest field spaniel.
Mhm.
No i mówię, dobra Miśka, jesteś fieldem.
<laughs>
<laughs> Przyjęła to ze spokojem.
Ale akurat weterynaria to mnie zawsze fascynowała i ja nie bez powodu tą politykę społeczną na przyrodniczym, wiesz.
A, okej, mnie też faktycznie w dzieciństwie chciałem być albo rolnikiem, albo faktycznie weterynarzem. No tak, słuchajcie, dobrze. Dziękujemy bardzo. Patrycja, zawsze mówię Szczecińska, bo tak się poznaliśmy, ale Zielińska oczywiście. Michała przepraszam.
<laughs> Wybacz.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dzięki, Paweł.
Dzięki.
Do zobaczenia.